Pamięci siostry Faustyny Marii Przybysz. Czas świętego Norberta.
Nie czuję się dobrze. Gorączka osłabia mnie z dnia na dzień. Wiem, że to ta podróż do Rzymu za bardzo mnie wyczerpała. Ale jako kanclerz cesarstwa musiałem przecież towarzyszyć cesarzowi Lotarowi w podróży. Moi przyjaciele mówią, że z pewnością znów wyzdrowieję i że nawet medyk przygotował już specjalny eliksir, który mi pomoże. <laughs> Ja wiem, wszyscy chcą dla mnie dobrze, ale po biciu mego serca poznaję, że już wkrótce będę u Pana.
Miałem bogaty żywot. Byłem na dworze cesarskim. Cieszyłem się dobrą sławą. Żyłem w klasztorze. Stałem się arcybiskupem. Przebywałem w Rzymie wśród dostojników kościoła. Ale przede wszystkim nauczyłem się, że nie ma nic lepszego, niż całkowicie oddać się i poświęcić Tobie, Boże. Ale nie wiedziałem tego od początku. Gdy myślę o mojej młodości, to widzę młodego hrabiego z Xantin, bogato uposażonego, wykształconego, który żył tylko radością doczesnego życia. Ale wtedy przyszła ta nawałnica. Było to pewnego wiosennego popołudnia w roku tysiąc sto piętnastym. Pamiętam dobrze. Wraz z moim sługą udałem się na przejażdżkę konną. Sługa mówił mi, że będzie lepiej, jak się wrócimy, że burza nadciąga. A ja, że nie, że jedziemy dalej. Nagle w tym wszystkim gdzieś jakby z daleka usłyszałem, jak giermek przerażony woła: Panie, co ci jest? Odezwij się. Dobry Boże, nie pozwól mojemu Panu umrzeć. Szlochał, wołał, błagał. Proszę, błagam, dobry Boże. Potem usłyszałem: o, znów otwiera oczy. Bogu niech będą dzięki i chwała. Pamiętam też, że byłem zdziwiony i zapytałem, co się stało.
I usłyszałem: piorun uderzył w ziemię dokładnie przed tobą, panie, spłoszony koń cię zrzucił i pobiegł dalej. Chodź, pomogę ci wstać. Gdyby wtedy piorun uderzył we mnie, wpadłbym pewnie na wieczne męki do piekła. Tak, do dziś włos jeży mi się na głowie. Wtedy zapragnąłem gruntownie zmienić swoje życie. Zapytałem Boga, zapytałem Ciebie, Panie, co chcesz, abym uczynił? A Ty odpowiedziałeś.
Unikaj zła, czyń dobro. Szukaj pokoju i rozsiewaj go dalej, wokoło siebie.
Od tego dnia prowadziłem już inne życie. Życie prawdziwej pokuty. Najpierw w klasztorze Siegburg. Mój majątek rozdałem ubogim. Niedługo potem arcybiskup Kolonii wyświęcił mnie na kapłana. Zawsze i wszędzie występowałem przeciw nieuczciwości, przekupstwom, występkom i wszelkiej próżności świata. Wędrując od miasta do miasta, od wioski do wioski, głosiłem o tym kazania. Przypominałem wszystkim o prawdzie Ewangelii, o miłości Bożej, o potrzebie wzajemnego pojednania i o sądzie ostatecznym. Wielu się nawracało, ale miałem także wrogów, którzy do Ojca Świętego podali słowa, że ja pod płaszczykiem pobożności mam opinię wichrzyciela i że sieję podziały wśród kleru.
Jednak Ojciec Święty miał na ten temat inne zdanie.
Norbert odbył wobec mnie spowiedź generalną i przekonałem się o jego szczerości. Ja, papież Gelazjusz, życzę sobie, aby on kontynuował swoją działalność w dziele nawracania dusz do Boga.
Byłem apostołem pokuty i nawrócenia w Niderlandach, Francji i Niemczech. Zwalczałem oziębłość i herezję. Premontre założyłem biały zakon. Miało to miejsce Boże Narodzenie roku Pańskiego tysiąc sto dwudziestego pierwszego. Mój zakon skupiał ludzi, którzy pragnęli służyć Bogu w postach i modlitwach, w wędrownym kaznodziejstwie, w pracy rąk własnych i surowej ascezie. Ja pierwszy starałem się dać im przykład pokutniczego życia ogołoconego z dóbr światowych. Gdy w pięć lat później ustanowiono mnie pasterzem Magdeburga, udałem się boso i w skromnym odzieniu na stolicę arcybiskupią. Mój wygląd sprawił, że Furtian nie chciał mnie wpuścić do pałacu arcybiskupiego.
Ale ja, słysząc głos Furtiana, kto jest tak ubogo ubrany, nie ma tu wstępu, <laughs> odpowiedziałem. Spokojnie, nic się nie dzieje. Myślę, że ten człowiek lepiej się wyznał, kim ja jestem, niż ci, którzy wynieśli mnie do godności arcybiskupiej. Moja walka z upadkiem obyczajów, także wśród duchowieństwa, napotkała najpierw na wielki sprzeciw, a nawet grożono mi śmiercią. Jednak ostatecznie zwyciężyło dobro. Gorliwością rozpalałem się, aby wszędzie kwitła prawdziwa wiara apostolska, a ginęły błędy i herezje. Moją troską wybiegałem także poza granice diecezji magdeburskiej, pragnąc wziąć w opiekę duchową tereny nowo ochrzczonej Polski, gdzie chrześcijaństwo jeszcze dobrze nie okrzepło. To właśnie podczas ostatniej podróży do Rzymu Stolica Apostolska przyznała mi zwierzchnictwo nad diecezjami polskimi, które podlegają metropolii w Gnieźnie. Dziś jednak odchodzę do Pana, złożony ciężką chorobą malarii, którą zaraziłem się w Italii. Nie wiem zatem, czy mój plan opieki metropolii magdeburskiej nad diecezjami polskimi ostatecznie będzie kontynuowany. Ufam jedynie Bogu, że zrealizuje się Jego najmiłosierniejszy plan i pozostawiam spokojnie tę sprawę w Jego rękach.
Natomiast Pan Bóg wie, że ja sam zawsze najszczerzej starałem się postępować według Jego prawa. I to daje mi najgłębszy wewnętrzny pokój. Gdy patrzę wstecz, to mogę powiedzieć, że unikałem zła, a czyniłem dobro. Tak, jak niegdyś napomniał mnie ów wewnętrzny głos z nieba pośród gromów owej pamiętnej życiowej burzy. Kocham Kościół Święty. Kocham archidiecezję magdeburską. Miłuję moją nowo powstałą wspólnotę braci i sióstr Białego Zakonu. Wszystkim z serca błogosławię i nie będę ustawał w modlitwach za wami u tronu Bożego.
Święty Norbert zmarł szóstego czerwca roku pańskiego tysiąc sto trzydziestego czwartego. Choć w ostatnich latach swego życia piastował urząd arcybiskupa w katedrze magdeburskiej, został pochowany tak jak pragnął, w podziemiach świątyni klasztoru Najświętszej Maryi Panny w Magdeburgu, wśród współbraci Białego Zakonu. Został kanonizowany dwudziestego ósmego lipca tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego roku. W tysiąc sześćset dwudziestym siódmym kościec świętego Norberta przewieziono do opactwa ojców Norbertanów w Pradze na Strachowie. W obecnym roku jubileuszowym jego relikwie wystawione są w świątyni tego opactwa w szklanej szkatule i odbierają wielką cześć. Ponadczasowy wzór cnót świętego ojca Norberta pozostaje od dziewięciuset lat aktualny w życiu i dziełach Białego Zakonu, rozsianego na wszystkich kontynentach ziemskiego globu. Przemożna opieka świętego Norberta nie opuszcza tych, którzy go czczą i naśladują w gorącej miłości do Chrystusa, jego niepokalanej Matki i Kościoła Świętego.
Film ten dedykuję siostrom z klasztoru w Imbramowicach w podziękowaniu za modlitwy, za miłość i dobroć, którą otaczają nas każdego dnia. Pragnę poprzez tę krótką historię przybliżyć wszystkim nam sens istnienia klasztorów, w których modlitwa jest nieustającą łącznością z Panem Bogiem.
Święty Norbert, zakładając norbertańskie klasztory, wiedział, że dla nas, zwykłych ludzi, potrzebne są miejsca, w których siostry i bracia zakonni, w naszym również imieniu, służąc nieustająco Bogu, stanowić będą swego rodzaju pomost między światem doczesnym a życiem wiecznym u boku Pana. Pragnę też podziękować przeoryszy, siostrze Faustynie, za trud, za siłę i odwagę w działaniach, które wydają się często niemożliwe do wykonania. Proszę też siebie oraz was wszystkich o modlitwę za przetrwanie i nowe powołania w norbertańskich klasztorach, dzięki którym nauka, dobroć, miłość i prawda doprowadzą nas do bramy niebios. Jadwiga Klimkowicz.
Siostra Faustyna Maria Przybysz, przeorysza klasztoru sióstr Norbertanek w Imbramowicach. Zmarła dnia piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w czterdziestym piątym roku życia i w dziewiętnastym roku życia zakonnego. Zdążyła obejrzeć film, na którym jej bardzo zależało. Pragnęła, aby w rocznicę dziewięćsetlecia powstania klasztorów norbertańskich przekazać, jak ważną postacią jest święty Norbert.